Dzień dobry, nazywam się Andrzej Dawidziuk. Witam w serwisie Extra Time. Podstawowe pytanie, które nam się nasuwa, to w jakim wieku rozpocząć specjalizację szkolenia? Ja uważam, że w wieku czternastu do piętnastu lat nie jest za późno. Natomiast nie jest to regułą. Nie widzę problemu również, żeby takie szkolenie rozpocząć w zdecydowanie młodszym wieku. dziewięć, dziesięć, jedenaście lat. Ale musimy poszukać zasadności tego, tej decyzji. Im młodszy zawodnik, tym trudniej mu jest sprecyzować swoje miejsce na boisku. Dlatego sugerowałbym, że mając grupę, starajmy się, im młodsza ta grupa, tym więcej zawodników zachęcić do tego, żeby spróbowali grać w bramce. Nie ma tam potrzeby szkolenia specjalistycznego. Wystarczy wytłumaczyć zawodnikom, którzy chcą spróbować grać w bramce, podstawowe zasady bronienia. Natomiast musimy bardzo dużą wagę przywiązać do rozwoju ogólnego, do sprawności ogólnej, do koordynacji, do techniki piłkarskiej. Jeżeli rozpoczniemy w bardzo młodym wieku, a jednym z kryteriów selekcji jest wysokość ciała, to może się okazać, że sprecyzować docelową wysokość ciała jest bardzo trudno. Będziemy pracować pięć lat z chłopcem od dziesiątego roku życia. Okaże się w wieku piętnastu lat, że to będzie zawodnik, który ma sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Przez następne lata swojego rozwoju urośnie jeszcze pięć centymetrów i będzie miał tylko sto osiemdziesiąt. Myślę, że będzie trudno bezpośrednio wejść na ten najwyższy poziom profesjonalnego grania. Dochodzą też aspekty rozwoju psychicznego. Młode dziecko, młody zawodnik bardzo trudno znosi porażkę. Trudno mu jest znieść ciągłe obwinianie, ciągłą presję, która jest związana z grą w bramce. Może się okazać, że po pięciu latach naszej pracy zawodnik przyjdzie i powie: panie trenerze, ja już nie chcę być bramkarzem, ponieważ ciągle przeze mnie przegrywamy, ciągle wszyscy mają do mnie pretensje, ja chcę grać jako zawodnik w polu. Na pewno nie zmarnowaliśmy tych pięciu lat, ale te pięć lat można było spożytkować w rozwoju młodego zawodnika zdecydowanie bardziej efektywnie.
Dlaczego uważam, że czternaście piętnaście lat nie jest za późno? Jakbyśmy przeczytali biografię wielkich bramkarzy, w tym naszego Józefa Młynarczyka, to często było tak, że zostawali bramkarzami troszeczkę przypadkowo. Nie przyszedł pierwszy bramkarz w juniorach na zbiórkę, nie przyszedł, zachorował drugi bramkarz i trener postawił na mnie, bo byłem najwyższy. I tak zostałem bramkarzem. Czyli nie ma takiej potrzeby. Pod jednym warunkiem, że do trzynastego czy czternastego, czy nawet piętnastego roku życia taki zawodnik będzie przygotowany świetnie koordynacyjnie, świetną, będzie miał świetną sprawność ogólną, będzie umiał bardzo dużo z techniki piłkarskiej. Wtedy na bazie ogól-, przygotowania ogólnego będziemy mogli pracować nad specjalizacją. Dlatego zachęcam, żeby w jak najmłodszym wieku starać się dać szansę każdemu, kto chce spróbować grać w bramce. I nie specjalizować od razu. Nie jest to właściwy czas. Młodzi ludzie mają problem z oceną, kim bym chciał być w życiu. I im jestem młodszy, tym te proporcje się zmieniają. Zmieniają się zainteresowania. I tak też jest z podjęciem decyzji, decyzji o tym, że chcę być w bramce. Możemy dać szansę każdemu, kto chce spróbować grać w bramce, przygotować podstawowe zasady gry w bramce, omówić to. Będzie to taka też naturalna selekcja do tego, żeby docelowo wybrać tą grupę, która będzie chciała być bramkarzami. Na pewno, gdybyśmy zrobili taki eksperyment, zaprosili na te-, trening dziewięcio-dziesięciolatków Jurka Dudka, to z tej grupy następnego dnia przynajmniej połowa chciałaby grać w bramce. Kiedy następnym razem przyjechałby Robert Lewandowski, być może ta sama grupa chciałaby być napastnikiem. Dlatego musimy bardzo ostrożnie do tego podchodzić, żebyśmy od razu nie ukierunkowali kogoś, kto w przyszłości nie będzie miał predyspozycji wrodzonych, żeby grać na tej pozycji.